Witam, dziś mija dziewięćset sześćdziesiąt czwarty dzień wojny. Nastąpił rozwój wydarzeń na frontach konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Chciałbym zacząć od pierwszej wiadomości dnia. Ochotnicy Ślepej Furii Uda współpracują z ciężkim śmigłowcem szturmowym Wampir przeciwko kacapom w regionie Hliboke. Kretowie, wraz z jednym brygadą dziewięćdziesięciodwuoddzielnej Brygady Zmechanizowanej, atakują Rosjan w pobliżu wsi Hliboke w obwodzie charkowskim, używając bomb o dużej sile rażenia i bomb kasetowych, w tym napalmu, ciężkich granatów zapalających o wadze sześciu kilogramów i wysokiej jakości heksogenu. Ten sam materiał wybuchowy jest używany przez słynnego inżyniera dziewięćdziesiąt dwie Brygady Mad Max, który odzyskuje materiały wybuchowe z niepłynnych pocisków wroga. Przejdźmy do następnej wiadomości. Ukraińscy obrońcy wyeliminowali kolejnych tysiąc trzystu rosyjskich najeźdźców w ciągu jednego dnia. W Polsce wkrótce zacznie działać baza tarczy antyrakietowej, która będzie zestrzeliwać rosyjskie rakiety lecące w kierunku Polski. Siły zbrojne zestrzeliły rosyjski myśliwiec Su szesnaście, prawdopodobnie z amerykańskiego myśliwca F trzydzieści cztery I S W. Jeśli zostanie to potwierdzone, byłby to pierwszy przypadek zestrzelenia przez Ukrainę rosyjskiego samolotu załogowego przez dostarczony przez Zachód myśliwiec F szesnaście. Przejdźmy do następnej wiadomości. W mediach społecznościowych ponownie pojawiają się informacje, że Rosjanie mogą rozstrzelać dziewięciu ukraińskich jeńców wojennych w obwodzie kurskim. Takie działania są rażącym naruszeniem konwencji genewskiej o traktowaniu jeńców wojennych. Działania te nie mogą pozostać bezkarne, a wróg musi zostać pociągnięty do pełnej odpowiedzialności. Rosja jest państwem terrorystycznym, które narusza wszystkie zasady i zwyczaje wojenne. Społeczność międzynarodowa nie może przymykać oczu na takie zbrodnie. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Siły Obrony Powietrznej zniszczyły trzydzieści jeden z sześćdziesięciu ośmiu szachedów. Jak poinformowały Siły Powietrzne Sił Zbrojnych Ukrainy, w wyniku aktywnego przeciwdziałania F na ziemi utracono jeszcze trzydziestu sześciu rosyjskich dronów. sześćdziesiąt siedem zostało zestrzelonych. W następnej wiadomości poinformuję o rosyjskich stratach. tysiąc dwieście sześćdziesiąt osób personelu wojskowego, cztery czołgi, dziewiętnaście pojazdów opancerzonych, jedenaście artylerii, siedemnaście dronów, trzydzieści osiem pojazdów i wreszcie dwa pakiety sprzętu specjalnego. Chciałbym poznać Waszą opinię na temat rosyjskich strat w komentarzach. Możesz uzyskać członkostwo i uzyskać wczesny dostęp do naszych filmów i możesz wrzucić super podziękowania, aby nas wesprzeć. Jeśli podoba Ci się nasz film, nie zapomnij polubić mojego filmu, zasubskrybować mój kanał w tym samym czasie i aktywować powiadomienia. Kontynuujmy z następną wiadomością. Katyńczycy po raz kolejny naruszyli zasady i zwyczaje wojenne, dziewięciu ukraińskich żołnierzy zostało zastrzelonych w obwodzie kurskim.
Nasze źródła w jednej brygadzie dowiedziały się, że dziesiątego października pedały zestrzeliły operatorów dronów i ich sojuszników w pobliżu wsi Zeleni Szliach. Dalsze szczegóły incydentu są badane, ale wiadomo, że mężczyźni udali się na swoje pozycje, myśląc, że są stosunkowo z tyłu, ale zostali zmuszeni do zaangażowania wroga i zostali ostrzelani. Jednak liczba B C była ograniczona i zostali zmuszeni do poddania się. Ogólnie sytuacja w Kursku nie jest zbyt dobra. Siły obronne podejmują działania stabilizacyjne, ale niezwykle trudno jest przywrócić to, co zostało utracone. Omówiliśmy sytuację z innymi oficerami i dowódcami w różnych obszarach. Załogi U A V powinny poważniej traktować możliwość wejścia na pozycję wroga i nie zaniedbywać bezpieczeństwa. Przejdźmy do następnej wiadomości. Według ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego, w polskiej wsi Redzikowo powstanie baza obrony przeciwrakietowej, zdolna do przechwytywania rosyjskich pocisków wymierzonych w Polskę. Baza, uzgodniona z U S A, będzie zlokalizowana w pobliżu Pucka w województwie pomorskim. Sikorski podkreślił, że rakiety obrony powietrznej będą przechwytywać rosyjskie pociski wymierzone w Polskę, a nie tylko irańskie pociski wymierzone w U S A. Gotowość operacyjna bazy została zadeklarowana na szczycie NATO w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Baza jest częścią amerykańskiego europejskiego podejścia adaptacyjnego E P A, przyczyniając się do zintegrowanego systemu obrony powietrznej i przeciwrakietowej NATO. Do polskiego Sejmu wpłynął projekt ustawy mającej na celu wykrywanie rosyjskich rakiet i dronów za pomocą wież przeciwlotniczych i mobilnych. Baza znajduje się sto sześćdziesiąt pięć kilometrów od Rosji. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Brytyjski wywiad poinformował, że Rosja obawia się przeprowadzenia ćwiczeń wojskowych na Morzu Czarnym. Rosyjska flota przeprowadziła zakrojone na szeroką skalę ćwiczenia strategiczne o nazwie Ołkin dwadzieścia cztery w dniach dziesiątego do szesnastego września. Ćwiczenia odbyły się po dwuletniej przerwie. R O S Z M I twierdzi, że w ćwiczeniach wzięło udział ponad czterysta okrętów, sto dwadzieścia samolotów, siedem tysięcy pojazdów i dziewięćdziesiąt tysięcy zero żołnierzy. Brytyjskie Ministerstwo Obrony uważa, że Rosja znacznie zawyżyła te liczby. Przejdźmy do następnej wiadomości. Żołnierze z jednostki Rubak Kateniata, pięćdziesiąt sześć Brygady podzielili się zdjęciami ze swoich działań na zachodnich obrzeżach Kałynówki. Sytuacja wokół Chasiw Jar, ciągłe ataki i próby wejścia do miasta przez piechotę Katsapu. Robią to bez przerwy i nie wiadomo, ile jeszcze zasobów są gotowi zainwestować, aby kontynuować natarcie. Sytuacja znacznie się skomplikuje, jeśli Katsapowie zdecydują się wycofać swoje rezerwy. Na dzień dzisiejszy głównym zadaniem bojowników w tym rejonie jest odpieranie ataków za pomocą bezzałogowych statków powietrznych, D R A P S F P V. Można to zobaczyć na filmie. Dlatego musimy jak najbardziej pomóc naszej armii, ponieważ obecnie jest to jedno z głównych źródeł odstraszania.
Wróg próbuje również wspinać się i gromadzić w lesie Hasiwiariw w obszarze botanicznego pomnika przyrody Ritkodub A na północy miasta, omijając w szczególności dzielnicę Schoftnewy. W ten sposób próbują okrążyć miasto, ponieważ frontalne ataki od strony kanału są podwajane do zera, a grupy szturmowe zamieniają się w korpusy szturmowe. Przejdźmy do następnej wiadomości. Pakiety obronne dotyczące inwestycji w produkcję broni obronnej, przeciwlotniczej, dronów i innej broni w Ukrainie, to wyniki wizyty w Londynie, Paryżu, Rzymie i Berlinie. Przedstawiliśmy szczegóły planu zwycięstwa naszym partnerom. Teraz będziemy pracować na poziomie zespołów, aby nasze kroki na linii frontu i w dyplomacji były jak najsilniejsze. Naszym wspólnym zadaniem jest przybliżenie sprawiedliwego pokoju dla Ukrainy i całej Europy. Możesz zasubskrybować i uzyskać wcześniejszy dostęp do naszych filmów i wysłać nam super podziękowanie za wsparcie. Jeśli podoba Ci się nasz film, nie zapomnij polubić mojego filmu, zasubskrybować mojego kanału i aktywować powiadomień. Kontynuujmy z kolejnymi wiadomościami. Żeleński, ważny tydzień spotkań z naszymi przyjaciółmi w Europie, największymi darczyńcami obrony, a także strategicznym regionem Bałkanów i Europy Południowo-Wschodniej. Wszyscy, którzy mają niezbędną władzę i wpływy, aby zagwarantować trwały pokój i zmusić Rosję do pokoju, muszą działać razem. Ale musimy działać już teraz, w tych miesiącach. Aby wzmocnić naszych ludzi na froncie. Wzmocnić nasze wspólne pozycje. Teraz, na poziomie zespołu, będziemy współpracować z naszymi partnerami w Europie, aby jak najlepiej wykorzystać każdy zaplanowany krok, a ten nasz plan musi doprowadzić do skutecznego drugiego szczytu pokojowego, aby zakończyć wojnę. I będzie to sprawiedliwe zakończenie wojny. Dziękuję wszystkim, którzy stanęli po stronie Ukrainy. Jestem dumny z naszego narodu. Świat stanął po stronie Ukrainy w trzecim roku tej wojny, ponieważ nasz naród, szczególnie nasz naród, miliony Ukraińców, zasługują na wsparcie. Chwała Ukrainie! Przejdźmy do następnej wiadomości. Kanał Fighter Bomber Telegram, powiązany z rosyjskimi siłami powietrznymi, poinformował o zniknięciu myśliwca bombardującego Su trzydzieści cztery. Samolot ten jest bombowcem U M P K F A P. Rosyjskie kanały twierdzą, że to F szesnaście zestrzelił rosyjski myśliwiec. Nasz samolot Su trzydzieści cztery został zestrzelony. Załoga zginęła. Samolot został zestrzelony podczas zrzucania bomb szybujących około pięćdziesiąt kilometrów od linii frontu. Nasz samolot Su trzydzieści cztery został zestrzelony przez F szesnaście, najwyraźniej znajdujący się na terytorium kontrolowanym przez wroga. Wkrótce takich strat będzie więcej. NATO wypuściło F szesnaście na polowania. Teraz będzie latać mniej fapów. Dlatego straty naszej piechoty morskiej wzrosną. Jak dotąd ani rosyjskie Ministerstwo Obrony, ani ukraińskie Ministerstwo Obrony nie wydały oficjalnego oświadczenia. Dotarliśmy do końca naszego wideo.
Możesz wrzucić super podziękowania za wsparcie. Jeśli podoba Ci się nasz film, nie zapomnij polubić mojego filmu, zasubskrybować mój kanał w tym samym czasie i aktywować powiadomienia. Do zobaczenia jutro.